Moi drodzy, stało się, stało się, kurczę, przepraszam, jeśli wyglądam na kompletnie zszokowanego, ale wrzucałem już dzisiaj jeden film na temat Pokemonów na kanał i miałem już zająć się swoimi sprawami na dzisiaj, ale kurczę, w tym momencie Niantic dosłownie trzy minuty temu, w momencie jak to nagrywam, wrzucił oficjalny zwiastun legendarnych Pokemonów Pokemon Go. Ten zwiastun jest po prostu niesamowity, kurczę. Ja jestem zszokowany, chociaż tak naprawdę wszystko, co widzimy w tym zwiastunie, to są albo przecieki, albo spekulacje, o których ja mówiłem na moich filmach od ponad tygodnia. Czyli fakt, że będą po prostu na całym świecie dostępne rajdy na legendarne Pokemony, tak że każdy będzie miał tak naprawdę szansę złapać tego legendarnego Pokemona. Mówiłem to już parę razy, że jest to bardzo, bardzo możliwe, ale tak naprawdę, no przecież sam nie mogłem być do końca pewny, bo były to tylko spekulacje, także w momencie, jak to zobaczyłem na własne oczy. W ogóle ten trailer jest genialny, zaraz go sobie przeanalizujemy chyba krok po kroku, bo jest niesamowity. Mam nadzieję, że Niantic nie zdejmie mi tego filmu za używanie fragmentów tego trailera, ale po prostu nie wiem nawet co powiedzieć, kurczę. Okazuje się, że to wszystko jest prawda. Okazuje się, że to wszystko jest prawda, że rzeczywiście będą te legendarne Pokemony i co mnie zaskoczyło najbardziej, to legendarne Pokemony również z drugiej generacji na tym trailerze, chociaż <laughs> nie skaczmy jeszcze tak do przodu, zróbmy jakoś to wszystko po kolei. Mam chaos w głowie, wy na pewno też macie chaos, poukładajmy to jakoś i zacznijmy od przeczytania sobie oficjalnego obwieszczenia Nianticu z ich oficjalnej strony i brzmi ono tak. W ramach naszego obchodzenia pierwszej rocznicy Pokémon Go już niedługo miliony trenerów na całym świecie będą mogły wziąć udziały w walkach z tymi potężnymi i bardzo rzadkimi Pokémonami. Chodzi oczywiście o legendarne Pokémony. Trenerzy, chodząc w swoich sąsiedztwach i okolicach, mogą napotkać legendarne jajka i jeśli pokonają legendarnego bossa rajdów, będą mieli szansę na złapanie legendarnego Pokémona. To nie jest żaden fake, to już nie są żadne spekulacje, to nie jest żaden temat z Reddita, to jest oficjalny post Nianticu. Przygotowali oficjalny, piękny trailer, na który musieli wydać pewnie miliony dolarów. I teraz wam już tłumaczę dokładnie, jak to będzie wyglądało, kiedy wejdą te legendarne Pokemony, bo to jest najważniejszy akapit. dwudziestego drugiego, czyli w tą sobotę, kiedy ja będę prowadził live streama od godziny siedemnastej do drugiej w nocy, kiedy będzie właśnie event w Chicago w Grand Parku. Koniecznie wpadajcie na tego live streama, będziemy pierwszymi na świecie świadkami legendarnych Pokemonów. Wszyscy razem, także nie przegapcie tego. Tak czy inaczej, właśnie podczas tego festiwalu trenerzy, którzy tam będą, wspólnie z milionami innych, którzy będą im pomagać na całym świecie, będą musieli wykonać zadania, bla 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 bla. I jeśli pokonają bossa legendarnego Pokemona na festiwalu w Chicago, to ten Pokemon zacznie pojawiać się na rajdach na całym świecie. Rozumiecie? To ten Pokemon zacznie pojawiać się na rajdach na całym świecie. To jest dokładnie to, co ja przewidywałem, że będzie. Chyba parę dni temu był ten filmik, ale kurczę, teraz jak sam to widzę ze strony Nianticu napisane, to tak jakbym sam nie mógł w to uwierzyć. Rzeczywiście, po prostu, tak jak mówiłem, w momencie, kiedy gracze w Chicago pokonają tą legendę, zacznie ona się pojawiać na rajdach na całym świecie. Każdy będzie miał szansę złapać legendarnego Pokemona. Także tym ważniejszy jest ten event sobotni. Nie wiem, czy już o drugiej w nocy, kiedy oni pokonają tego legendarnego Pokemona, w Polsce na przykład pojawią się te legendarne rajdy, no bo wtedy w nocy Rajdy powinny być teoretycznie wyłączone, także prawdopodobnie będziemy musieli czekać do rana w niedzielę, żeby sobie samemu złapać te legendarne Pokemony. Oczywiście będę wtedy wychodził na dwór i będę oczywiście również próbował brać udział w takich rajdach z legendarnymi Pokemonami, jeśli jakieś się w Szczecinie pojawią, mam nadzieję, że tak. Także będę starał się oczywiście nagrywać odcinki z łapania tych legend, ale dobra, czytamy dalej, czytamy dalej, moi drodzy. Trenerzy będą mogli oglądać to, co będzie się działo w Grand Parku poprzez nasz oficjalny stream na Twitchu albo YouTubie i tak dalej, i tak dalej. W ogóle w tym streamie będzie prowadził go Mystic siedem, nie wiem, czy znacie gościa, <laughs> jeśli tak, to całkiem fajna sprawa, że on to będzie prowadził. Tak czy inaczej, wiem, że nie wszyscy znają angielski, nie wszyscy znają aż tak na tyle dobrze, żeby rozumieć sobie wszystko od razu tak ze słuchu, także będziemy również patrzeć, podglądać trochę ten stream na moim streamie i jeśli będzie się pojawiać coś ciekawszego tam raz na jakiś czas, to oczywiście będę również to tłumaczył na żywo i będę wam również tłumaczył, co się dzieje dokładnie w Chicago, a podczas kiedy będą te okienka, kiedy trzeba łapać jak najwięcej Pokemonów, to będę się logował do gry, łapał wspólnie z wami jak najwięcej Pokemonów, żeby wesprzeć tych graczy w Chicago, także my tutaj będziemy przeżywać to wszyscy razem podczas livestreama na moim kanale. No chyba że ktoś na tyle dobrze woli oglądać na przykład po angielsku, to oczywiście można sobie oglądać oficjalnego streama, nie mam z tym problemu, ale jeśli na przykład wolicie spędzić ten czas ze mną, albo po prostu wolicie sobie oglądać to po polsku, no to oczywiście zapraszam do mnie. Tak czy inaczej to jest tyle, jeśli chodzi o tą notatkę, natomiast teraz jest jeszcze ważna rzecz, ponieważ cały ten trailer, całego nie puszczę, ponieważ zaraz Niantic mi tutaj zbanuje ten filmik, także przyjrzymy się tutaj na najważniejsze fragmenty, żeby wyciągnąć jakby najważniejsze rzeczy, które tutaj są przedstawione. Na początek Niantic chwali się tymi update'ami, które już były, czyli to, że są nowe systemy walki i tak dalej, to nas nie do końca interesuje, ale tutaj zaczyna się ten najciekawszy moment. Ludzie idą i nagle niespodziewanie pojawia im się zaproszenie do rajdu na legendarnego Pokemona, pojawia się legendarne jajko i te czarne raid passy, o których robiłem wczoraj film, te czarne raid passy, część ludzi tam mówiła, że to nie jest raid pass na legendarnego Pokemona, bla bla bla, to jest raid pass na legendarnego Pokemona, dokładnie jest pokazane w tym filmiku. Te czarne raid passy będą umożliwiały wejście do takiego rajdu i w tym momencie wszyscy ludzie na ulicy zaczynają oczywiście walkę z Lugią, z innymi legendami. Oczywiście to nie będzie tak, że będzie wszystko naraz, tylko będzie po kolei, ale tutaj zrobili w ramach filmiku, że jest wszystko naraz. No i to też nie będzie tak, że będzie od razu minuta i wszyscy zaczynają walczyć. Na pewno będzie co najmniej dwie godziny, żeby ludzie z całego miasta i okolic zdążyli dojechać na teren rajdu, tak jak jest to w przypadku zwykłych rajdów teraz, tak? I na koniec, moi drodzy, widzimy właśnie, jak ludzie się cieszą, celebrują, bo złapali, złapali tego legendarnego Pokemona. Co ciekawe, tutaj nie jest pokazane, jak go łapią, nie jest pokazane, jak rzucają Premier Ballami, Pokebolami, Master Ballami, czy co tam będzie używane, bo tak naprawdę tego jeszcze nie wiemy. Można by spekulować na podstawie tego, że może nie trzeba będzie na przykład rzucać tego legendarnego Pokemona, może będzie złapany automatycznie, jeśli tylko go pokonamy. Samo pokonanie legendarnego Pokemona będzie niezłym wyczynem, a podejrzewam, że to uczucie, kiedy uwolni ci się ten legendarny Pokemon z Premier Balla i nie będziesz mógł go złapać i ci ucieknie, to będzie najgorsze uczucie, jakie tylko możecie spotkać, grając w Pokémon Go. Ale z drugiej strony może byłoby jednak zbyt łatwe, gdyby nie trzeba było go łapać, także pewnie będą wchodziły w grę Premier Balle, pewnie będą wchodziły w grę również Master Balle, także przygotujcie niestety portfele, pewnie trzeba będzie za nie zapłacić, a może będzie jakiś inny sposób na zdobywanie Master Balli, może Niantic nie skoczy na kasę, tylko bardziej rzuci jakieś takie wyzwanie, może Master Balle będą nagrodą za robienie na przykład dużej ilości zwykłych rajdów. Tego jeszcze nie widać po tym trailerze, tak czy inaczej ten trailer jest po prostu niesamowity i pokazuje wszystkie legendy z pierwszej i z drugiej generacji, znaczy nie wiem czy wszystkie, szczerze mówiąc. Musiałbym tutaj się obejrzeć go jeszcze raz. Zwrócę uwagę, jakie to są poki. Zapdos, Moltres, Ho-Oh, Articuno, Lugia i walczą z Lugią. trzydzieści pięć tysięcy C P ma tutaj Lugia na tym, na tym rajdzie, jeśli dobrze zwróciłem uwagę, jeszcze raz zobaczę. Tak, trzydzieści pięć tysięcy C P. To nie jest aż taki super potężny Pokémon, także powinno dać go radę pokonać nawet w dziesięć osób, jeśli tak to rzeczywiście będzie wyglądało. Także na ten moment ja tutaj widzę Pokémony legendarne ptaki, czyli legendarne trio, trzy ptaki z pierwszej generacji oraz dwa legendarne ptaki z drugiej generacji, czyli Ho-Oh i Lugia. Razem pięć legendarnych Pokémonów jest widocznych na tym filmie, na tym trailerze. Natomiast według tej notatki, którą tutaj zamieścił Niantic, jest napisane, że będzie jeden legendarny Pokémon w Chicago i potem na całym świecie, także na pewno będzie wyglądać to tak, przynajmniej sądząc z tego, co napisał Niantic, że będzie jakiś światowy event, tam będzie walka z jakimś legendarnym Pokémonem i potem reszta świata w ramach takiego mini eventu kilkudniowego będzie mogła złapać tą legendę, czyli to nie będzie tak, że legendy będą dostępne cały czas, wszystkie i tak dalej, tylko będą okresowo limitowane przez krótki okres czasu, pewnie w niewielkich ilościach, także wcale nie będzie aż tak łatwo zdobyć legendarne Pokémony, także już szykujcie się na tą niedzielę, bo to będzie taki kluczowy moment, musicie złapać legendarne Pokémony, moi drodzy, w tą niedzielę, bo jak nie dacie rady, to możliwe, że ta szansa wam przepadnie. Będzie jeszcze pewnie poniedziałek, będzie jeszcze wtorek, ale w niedzielę myślę, że będzie najwięcej ludzi na tych rajdach, będzie największa szansa na złapanie tych legendarnych Pokémonów, także trzeba po prostu ruszać i próbować. Trzeba ruszać i próbować, także na ten moment, szczerze mówiąc, nie mam nic więcej do powiedzenia. Dalej muszę ochłonąć po tej informacji. Jestem niesamowicie podekscytowany i przypominam wam raz jeszcze, pamiętajcie, żeby wpaść ze mną na tego live'a w sobotę o godzinie siedemnastej. Będziemy sobie troszkę podglądać, co się dzieje w Chicago, kiedy będą te okienka, będziemy łapać razem Pokemony, będziemy oczywiście snuć jakieś tam swoje spekulacje i będziemy przede wszystkim dobrze się bawić na tym livestreamie, także serdecznie was na niego zapraszam. Początek sobota, godzina siedemnasta i oczywiście w niedzielę musimy już być gotowi na walki z legendarnymi Pokemonami, z których film postaram się wrzucić jak najszybciej. Nie wiem, czy jeszcze w niedzielę dam radę, pewnie nie, bo będę cały dzień chodził, szukał, łapał te legendy, ale może na poniedziałek to już na sto procent uda mi się nagrać jakiś filmik z takich legendarnych rajdów. Także subskrybujcie mój kanał, oglądajcie, łapkujcie, wszystko i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Mówię na koniec te same rzeczy, sorki, dalej jestem troszkę, troszkę w szoku. Nie wiem jak wy. Napiszcie mi w komentarzach, kurczę, czy jesteście w szoku, czy nie. Dobra, z mojej strony to jest tyle. I kurczę, robi się naprawdę, naprawdę ekscytująco. Niantic myślę, że dobrze to rozegrał z tym fajnym trailerem, z tym hypem na legendarne Pokemony. Będzie naprawdę epicko.